Witam. Dzisiaj sobie sprawdzimy, ile naniosły miodu w ostatnich dniach. Szybki pląd. Nie będziemy ich niepokoić. Zobaczymy, czy coś mamy. Pierwsza rodzina to K B. Dwie, dwie nadstawki. Przypominam, że do każdej wchodzi około dwudziestu dwóch kilogramów miodu, jeśli jest nabite na sto procent. Jest tutaj jedenaście ramek, ale są ramki do pogrubienia. Normalnie wchodzi tutaj dwanaście. Pierwsza ramka. No już poszywają. No, zalana tak w siedemdziesięciu procentach. Dobrze. Weźmy sobie kolejną. Hmm. A, kitują mocno. To jest ciężka. Ach. To już jest, widzę, ładnie, ładnie poszyta. Waży już tak z półtora kilo, jeszcze, bo jeszcze ma miejsce na bokach. Tutaj noszą. Tak jest. Tutaj jeszcze jest miejsce. Dobrze. Sprawdźmy tutaj. O, o, ta już jest ciężka bardzo. No. Tutaj już sklepiony, ale jeszcze jest miejsce. No i ale ucieka pszczoła. No i sprawdźmy sobie tutaj jeszcze jedną z tej strony. Wydaje mi się, że tutaj będzie ta większa ramka. Tak, tu jest wygryzający się czerw. A tutaj? O, to jest ciężka. Ach, ledwo mogę ją podnieść. No dobra, więc sprawdźmy jeszcze ostatnią. Okej, to jest bardzo ciężka. O Jezu. No ładnie. Coś tutaj z tego będzie. No w środku widzę, że też już pogrubione, zaszywają. Poszywają, więc tutaj powiedzmy nieźle. Chociaż to moja najsłabsza rodzina. Ciekawostka. Dobra. Idziemy dalej. Uh-huh. Druga to będzie Kaukaz.
Kaukaz, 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 Bakfast kaukaski. O, pana Pawluka. O, już widzę, że jest bardzo dobrze. Deszcz miodnie. Eee, no tutaj widzę, że już fajnie, bo tutaj była ostatnio pusta ramka. Znaczy może nie pusta, ale było bardzo mało, a widzę, że już ładnie dolewają. Tu jest skrajna. Sprawdźmy kolejną. No ładnie zalana już. W siedemdziesięciu procentach. To też bardzo ładnie. Ok. Sprawdźmy sobie jeszcze może jakąś tutaj taką ze środka. O Jezu, ta waży. Tej nie podniosę. O nie, to jest duża ramka i to jest, waży tak już z trzy kilo, jak nie więcej. Eee, Okej. I tutaj już coś dolewają. Kolejna widzę, że jest trochę już poszyta. I dolewają, ale szału nie ma. Hmm. Dobra. Miejsce mają. No i ostatnia. Tutaj już trochę nakropu jest. I tutaj trochę nakropu jest, ale na pewno jeszcze mają trochę pracy. No ta jest tutaj też. No dobra, coś jest. Ale szału nie ma. Ogólnie ta rodzina mi osłabła w majowym miodobraniu. No myślę, że te dwie miodnie są już tak w sześćdziesięciu procentach. Ech, mamy miód. Kolejna to jest papuła. Moja, tu ogólnie te trzy to są moje najsłabsze rodziny. Tamte w prawo to są dużo mocniejsze. Dużo, dużo, dużo. Może nawet nie mocniejsze, ale niosą, noszą więcej miodu. Trójeczka. Przepraszam, pszczółko. Wróć sobie tutaj do, do rodzinki. Skrajna widzę, że coś jest. No. Słabo, może to jest pół kilo.
Też może z pół kilo, nawet nie. No dobra. Tutaj mamy już akurat więcej pszczółek, więc może tutaj się coś więcej dzieje. Tak. Tutaj zalewają. Powoli zamykają. Mhm. O, o, to już jest ciężka. Tu już ładnie. Tu już sklepią. Tu już sklep, ta już waży z półtora kilo. Dobrze. A taka środowa, środowa, środkowa. O, aha, tu jest ramka z zbliżającym się czerwiem. Więc tutaj im damy spokój. Tu są też dwie ramki, a może ta? O, ta już jest ciężka. Ach. O, ładnie zalana. O, tam zasklepiona, więc generalnie jest całkiem ok. Mi się wydaje, że coś z tego będzie. Tutaj. Kolejna to będzie od pana Hafuły Anatolika. Fajna pszczoła. Mm, na pewno spokojna. Pszczoły jest, też dwie miodnie. Fajna, spokojna pszczoła. Dobra, dziewczyny. Czy wy coś nosicie z krajna? No waży trochę, z pół kilo. Jest. Świeży nakrop. Dobrze. Jak jest nakrop na skrajnej, to już jestem szczęśliwy. No to już kilogram. No ładnie. No to jest piękny widok. Ach. Ach, jaki to jest piękny widok. Ta już waży ładnie. A ta? O, tu już widać, że jest ciężka. O, też ładnie. Zalana. Zalana. No dobra. Kolejna też zalana mocno, widzę, nawet pogrubiona. Tutaj mamy czerw, a tutaj sobie sprawdźmy z tej strony.
To już waży dużo. A, już jest fajnie. Dobra, czyli powiem tak. Podoba mi się. Podoba mi się Anatolika. Ktoś szuka spokojnej pszczoły miodnej. No to jest fajna. Ciekawostkę jeszcze wam powiem, że mam zaizolowane matki yy, yy, na dwóch ramkach i sprawdzałem też, one sobie dolewają dużo nakropu i robią sobie zapas w gnieździe, więc to jest też fajne, że zabiorę im z miodni i coś jeszcze im zostanie. No i proszę Państwa, moja ukochana pszczoła, czyli meda. Kurczę, będę musiał taką drabinkę tutaj chyba sobie załatwić, bo mi się tutaj już ciężko to wszystko sprawdza. Ale może uda mi się wam pokazać jedną ramkę. O Jezus Maria. Boże święty. No tutaj mam metr osiemdziesiąt dwa. Ja jestem no niski na te, na te pszczoły. No, uwierzcie mi, że jest tutaj pszczoła. To nie jest ściema z tą wieżą. Ale czy jest miód? No dobrze, co my tu mamy? Mamy tak. Dobra, wyjmę jedną ramkę. Dobra, wyjmę czwartą ramkę. I wam pokażę. No coś jest. Jest, proszę. Meda. Czwarta miodnia. Zalewają. Zasklepiają. Na kolejnych widzę to samo. Generalnie jest fajnie. A tutaj? O, o, proszę. Meda. To już waży. No. Czyż to nie jest super pszczoła? A to jest czwarta miodnia. Na dole, uwierzcie mi, jest podobnie, a, ja, a nawet lepiej. A tutaj jest jedenaście takich ramek do pogrubienia. To mamy tutaj czterdzieści cztery ramki. czterdzieści cztery ramki. I teoretycznie w każdej maksymalnie, sprawdzałem, może być dwa kilo. No, czyli teoretycznie osiemdziesiąt osiem kilo. No, oczywiście to nie będzie osiemdziesiąt osiem kilo. No ale jak widzicie, ramki nie są puste. Kolejna bardzo fajna pszczoła. To jest Krainka O B pana Pawluka. Trzy korpusy. Sprawdźmy. Piękna, ładna pszczoła. Pięknie ubarwione robotnice. Na żółciutko. Spokojna, plemna. Miododajność. O, co nas ocenimy. Hmm, no dobra. Sprawdźmy sobie drugą.
No. No. No tak. Coś jest. Ciekawe tutaj, czy to jest gryka, czy to jest już trochę spadzik. Coś tu jest. Eee, może sprawdźmy sobie totalnie skrajną, bo to są zawsze najbardziej puste. Coś tu noszą. Nie, tutaj powiedzmy jeszcze nie donoszą. Tutaj mają co nosić. My sobie obrócimy. Dobra dziewczyny, na środeczek. O. No jest fajnie. Jest fajnie. Oczywiście to nie są ramki jeszcze nabite, ale coś jest. No i sprawdźmy sobie. O ja, to już jest fajna. Ach. Krainka O B. Patrzcie, jakie fajne, żółciutkie pszczółki. No. No dobra, czyli jest. Tam nawet więcej jest, więc ogólnie fajnie. Proszę. Można sobie zobaczyć. Trzy miodnie noszą. Dobra, już wam nie przeszkadzam, dziewczyny, do roboty. Godzina jeszcze młoda, jeszcze piąta. Jeszcze macie kilka godzinek, żeby do, polatać do roboty. Siódemka, to jest tak rodzina Weronika, moja własna rójka. O, dwie miodnie. No, nie jest to wybitna rodzina, powiem tyle. No ale jak słyszycie, pszczoły są. To jest jedna ze słabszych rodzin. Tutaj już widzę, że nie będzie szału. Hmm. To jest prawie nic nie, nic nie ma. Tutaj coś jest. Na dole widzę, że więcej. Tutaj jest. Tutaj coś jest. No ale no. To nie jest jeszcze coś, z czego można się cieszyć. No ale dobra. No, sprawdźmy tam, bo tu widzę, że one sobie wchodzą Od przodu, no, może jest jeden słoiczek, sześćset gram. No szału nie ma. Weroniczka. Matula będzie wymieniana za dwa tygodnie. Tu trochę jest. Tu nawet zalana. No, nie. Miejmy nadzieję, że na dole jest więcej, bo wiem, że na dole jest więcej. Z tego co pamiętam, ale mogę spojrzeć. Ale... Nie, ale no nie jest tutaj. Nie, tutaj jest średnio. Matka do wymiany. Miodność średnia. To może jest dziesięć kilo w całym tych dwóch miodniach, jak na moje. Kiepsko. Przypominam, że mamy obok medę. No, oczywiście to nie chodzi o linię, że ona jest taka super, tylko jeszcze tego dochodzi, że trafiła się matka wybitna. No ale te same pożytki, ten sam start, a widzicie jakie różnice. Ktoś kiedyś powiedział gdzieś, że nie wiem po co bawić się w różne linie, buckfasty, krainki, cokolwiek. Pszczoła to pszczoła, przyniesie tyle samo miodu, że wszystko zależy od pożytków. To jest pół prawdy, moim zdaniem. Pożytki oczywiście są ultra ważne, ale pszczoły są różne. No dobra, to jest e, ósemka, czyli to jest moja najbardziej agresywna pszczoła, czyli sowa. Pana sowy Buckfast. Coś się stało z nią w ostatnich miesiącach, że pszczoły stały się bardzo, jakby to powiedzieć, niezbyt miłe. To nawet widać powolutku, że zaraz tutaj będą, już biegną od dołu. No, no ale noszą miód. Żeby nie było, nie? Trzy miodnie noszą. Kolejna też zalewana. Tutaj taki, ale nie lubię jej agresji, więc na pewno matka idzie do wymiany, mimo że są miodne. Ale ja, ja lubię, jak są i miodne, i łagodne, a ta do łagodnych się nie zalicza. Już widzicie. Ale no. Ale jest, proszę zobaczyć, jest miód. Trzech miód. Więc jest fajnie. Proszę. Już się zaczyna agresywna pszczoła. Za dwa tygodnie matka do wymiany. Już, już strażniczki, już mówią, co tu się dzieje. Idź sobie stąd, więc przykro mi sowa, ale miodność nie gwarantuje ci przetrwania tej pasiece. No i ostatnia to jest wulkan. Trzy nadstawki. Według mnie trochę na wyrost, ale sprawdźmy.
Bo to jest pszczoła, której jest dużo, ale z lotnością jest średnio. No dobra, co my tu mamy? No, no to tak wyjmuję jedną ramkę. No, coś jest. Coś jest. Wyjmijmy jeszcze jedną. Tu mnie sowa ciągle atakuje. Nikt mi nie powie, że to jest spokojna pszczoła, ta matka akurat jedna się trafiła. No proszę. Jaka ładna, żółciutka pszczoła. Jeśli chodzi o, o kolor i ubarwienie robotnic, to wulkan akurat mi się trafił najbardziej żółciutki. Tu widać. No i nasz miód. Przypominam, to jest góra nadsadzka. Ale pięknie pachnie ten miód. Sowa, daj mi spokój. Już wam zamknąłem ul. Proszę sobie stąd iść. No i jeszcze sprawdźmy. No tutaj widzę już. Już im się nie podoba, to zamykamy. Ale jest miód. Dobra. Zamykamy to towarzystwo. Dobra, dziewczyny. Także zostawię bez komentarza. Nie będę mówił, co myślę o tej ilości miodu. E, ocencie sami. To jest stan na dwudziestego trzeciego czerwca. Pozdrawiam.